Siemanko, witam bardzo serdecznie w siódmym odcinku.
Szkoda, że elfy żyją w niezgodzie. Alfheim to przepiękne miejsce, ale wojna wszystko psuje.
Teraz jak widzę do kolejnego punktu.
Patrzysz na to oczami dziecka. Na wojnie żołnierz widzi piękno w rozlewie krwi wroga. Wystarczy. Rozmawiamy na łodzi.
Ojcze! Kolumny i pierścień tworzą elficką runę!
No, ogólnie te pierścienie przedstawialiśmy w tamtym odcinku.
Co jest napisane?
Beze mnie lub pode mną licz się ze śmiercią bystrą, lecz wewnątrz ciebie jestem życiodajną iskrą.
Oho.
Tak, woda pasuje.
Ten ma już choroby.
Chłopcze!
To znowu głosy, ale inne, mniej gniewne. Prosiły o pomoc.
Jesteśmy tu po światło. Nie obchodzi mnie, czym są i czego chcą.
Ciebie nic nie obchodzi.
Masz coś do powiedzenia?
Nie.
No.
Lugr.
Przynajmniej potrafi rysować.
Co się dzieje? Rany! Zobacz! Ojcze, głosy, które słyszałem, ciężko było je rozróżnić, ale wydaje mi się, że w tle słyszałem mamę.
Tak. To niemożliwe.
Wiem, co słyszałem.
Atreusie, dosyć.
Ten wygląda inaczej. Spójrz na te rogi.
Stań za mną.
I tak nas zaatakuje zapewne.
To nie brzmi dobrze.
Wiedziałem. To jest boss pewnie jakiś.
Uwaga, z lewej!
Dobra. Tu będzie ciężko, ponieważ przeciwnicy są naprawdę trudni. Raczej padniemy. O, to niełatwo. Znaczy, o to łatwo. Już pier pieprze. Ej, podcinać można ich. A zbugowało się. Trzeba w nogi napierdalać. I na dystans ewentualnie. No inaczej się tak nie da za bardzo, bo to... Ale poznałem nową opcję, aby ich rozwalić. Gleba! Teraz kurde mać.
Jeszcze tylko jeden!
Trzeba się trzymać.
Nie podchodź do klatek.
Czemu są zamknięte?
Nie będę na tyle ryzykował, żeby ginąć, powtarzać. O nie, nie, nie. Co my tu mamy? Niby byśmy mogli to otworzyć. Ale czy musimy? Dobra.
Przygotuj się.
Co?
Już myślałem, że nikt stamtąd nie wyjdzie.
Mam nadzieję, że było warto.
No chyba nie bardzo. Nic nie ma. Okej. To coś otwarte. Andrzej, chodź tu, bo tu ciemno. Tu nic nawet nie ma. Dobra. Pcha mnie. No dziad mnie pcha mały.
Hmm.
Jak to zrobić, żeby to działało? Czekaj. No nie, raczej to nie przejdzie. Udało się. Trzeba kombinować. Tak jest. Ma wiele sposobów. I jadą. Co my tu mamy? Te runiczne ataki głównie zbieramy, najczęściej się zdarzają. No dobra, czyli tutaj tak w zasadzie to... A, pieniądz. Pieniądz zawsze ważna rzecz. Aha.
Lista!
Mogę działać.
No da, na blisko nie ma co z nimi, nie? Bo to jest bez szans praktycznie. Tak biją dużo. To szok.
Jeszcze sekunda!
No i ładnie. O, K R N. Sorry. C R N bardziej. To są itemy. Trzeba jakoś piznąć. Tylko jak? O, to jest pytanie. Nie znam na razie odpowiedzi na nie. Czekaj. Żeby sobie dajmy na razie z tym spokój. Że w jakiś sposób uda się tam dostać, zgarnąć item i być szczęśliwym. No tu raczej donikąd to nie prowadzi. Moim zdaniem za ciężko. Za ciężko to jest. Po prostu tam się nie da wejść. Otworzyć też tego nie można. No właśnie. Ja widzę tą jedną pieczęć. Albo nawet i tam są wszystkie. Ale weź się tam dostań. Nierealne. Realne to na pewno jest, ale niełatwe. Ale my sobie odpuścimy chyba. Serio. Dobra, lecimy na dół.
Ten korytarz doprowadzi nas do świątyni?
Przekonamy się.
Nie! Kurde mać! No trochę za szybko, tak trochę. <laughs> Co za nie. Już nieraz tak było. Że się chciało za szybko ten swój toporek odzyskać. Dobra, no to teraz. E no. Pa.
Myliłeś się wtedy.
Tak.
Znam głos mamy lepiej niż ktokolwiek. To była ona.
Ona odeszła, chłopcze. Koniec tematu.
No dobrze.
Co tu jest? Dziwne miejscówy. E.
Ojcze! Zostaw go!
Kurwienie. Rzadko kiedy to używam, ale jak już używam, to konkretnie. Nie chcę przerywać. To jest totalny rozpierdol. Ile jeszcze? Jak tam się dostać?
Trzymaj się, chłopcze! Walcz!
Ojcze, szybko!
No, ojciec.
Uciekaj, chłopcze!
No, ten dzikus tu został. Lider normalnie. Ważka pieprzona. Chociaż tym, tym razem na blisko. Spoko, Andrzej. Też dzięki.
Ogólnie ile mamy? O, siedem koło umiejętności, ludzie, my coś musimy polepszyć. Ciśnij lewy, aby wykonać atak ze skokiem. O, to jest fajne. Takie coś ja lubię. Kupmy to. Tu mamy co? Dobra. Walka na dystans. O, to też nam się przyda, my to też lubimy. Okej. Tu co jest? Dobra, tu to widzieliśmy w sumie. Yy, Okej. No mapa jest y, mała. Niby. Ale to pozory mylą. Oj, mylą. Dobra. Wyjdź mi stąd. Wyjdź mi stąd. E, najlepszy to ja mam. W posiadaniu. Lewiatana to raczej wątpię. Ale tu są Szpontiaziego. Czyli co tu mamy? Przytrzymaj, aby nawet do trzech fal mrozu. A tutaj? No to jest mocniejsze. To, to... No, nieźle. Obrażenia mniejsze zadają, tak. Obszarowy. Obszarowy fajny, nie? No dobra, liniowy, dajmy tego. O. Dobra, dobra. Niechaj będzie. Młodemu mógł jakoś ten nie można. Sorry, ale się nie złapałeś. Okej. Jak to otworzyć? Raczej bez szans z tego co widzę. Dobra.
Nie ma przejścia.
Idziemy.
Szkoda, że cięciwa wiedźmy już nie działa.
Jak nie ma? No bo ty to w to byś musiał... Aha, dobra, spoko, nie działa. Hmm. Coś gdzieś jeszcze jest, żeby piznąć, ale gdzie? Trzeba się rozejrzeć właśnie, na tym to polega. Fanty.
Kurczę, że tam nic nie ma, nie? Cholera. Dobra, tam trzeba iść. Tym idźmy.
Jesteś pewien, że wiedźmie nic nie jest? Mam nadzieję, że nie zginęła.
Wiedziała, co robi.
No tak.
Zamknij mordę. Tylko że nie można otworzyć tego. Tam są fanty za nimi. Ale to tylko pieniądz jakiś. Nieduży zapewne. Więc idźmy dalej. Po synu.
O, jest tego więcej.
O.
Jeśli zetniemy dość, most nad nami powinien się pojawić.
Jasne.
Spodziewaj się kłopotów.
Jasne.
Nie takie jasne, jak się może wydawać. Czyli to jak nam jakby blokuje nam to wszystko. Te całe zarośla paskudne. O. Ej, to jest ten złoty, nie? Nie, nie, to nie jest ten złoty, bo złoty był jeden, nie? Ej, co jest? To my się nie będziemy bawić. Cholery, no.
Nista! W gotowości!
Jeb, chokeslam! I widłami. Pyk, pyk, tak zwane.
Uważaj, nad tobą! Załatwione! Nista!
To w nogi zaraz, kurde, gleba pójdzie. O, nie mogę, nie? Ale dostał shota. Ale to jeden taki był. Młody, ty powinieneś sam już robić to.
To jeden z pradawnych!
A ten to co? Ej, kurde, pradawny kamień i to...
Zabić coś z kamienia!
Mamy bossa, więc nieźle.
Ogień! Uwaga!
To nie ogień, chłopie.
Czekam.
Jakie to ma zasięgi? Większe niż influencerki w Polsce. Tak.
Oderwałeś jego kawałek!
Wykorzystajmy to przeciwko niemu!
Nista! Ojcze!
O kurde, ojciec, ojca nie ma.
Ojcze!
Ojciec zginął se. No mocny bosik. Taki niepozorny trochę. Jeszcze tych, no to nieźle.
Uważaj, ojcze!
Dobrze, skopał mu dupę.
Gryź piach!
Skurwysynu.
Nad tobą, uwaga, ogień!
Mój kurde, gdzie jest mój topór?
Lisa!
Młody, ci pomógł? No dobra.
To jeden z pradawnych! Jak zabić coś z kamienia?
Znajdź jego słaby punkt!
Tam! Oderwałeś jego kawałek!
Wykorzystajmy to przeciwko niemu!
Dobra, czyli, czyli tylko wtedy można się z nim bić? Jak on z tego strzela.
Ogień! Uwaga!
Weź, kurde, rozpierdoliłem trochę znowu. Ale tu hapeki mają. Rozdają.
To jego słaby punkt!
Trzeba wyczekać dziada.
Wybacz, jeszcze chwila.
No kurde, ja chcę rzucać, a on nie rzuca mi.
Gotów! Ogień! Uwaga! Mogę już ruszać!
Wykończenie. Rozpierdolenie.
On się wkurwił chyba. Kilka dni. Jeszcze tego mi było mało, nie? Ty byś się zajął tymi, tymi tutaj. Kurde, chłopie. Ja wiem, nie? Ale...
Odkrył się! To twoja szansa! Gotowy! Robi się niebezpiecznie!
Nie! Kurwa, H P K.
Uważaj z tyłu!
O. Ja pierdolę!
Nie zostawiaj mnie!
Chłopie, widzisz to? Widzisz ile?
Gotów! Zostało dwóch! Żyjesz?
Kurwa, ledwo co, chłopie.
Ogień po prawej!
Po prostu... Młody, pomóż. Teraz to mi pomóc. Dobra.
Gotowy! Odkrył się! To twoja szansa!
Kurde, jeszcze jeden hit, nie? Mamy to. Trafiony nadziany.
Udało się!
Ale itemów. Ale... Fanty so. Rzadki przedmiot. Zaklęcie. Spoko.
No, oto jest.
Zachowaj czujność, chłopcze.
Serce pradawnego. No sobie pozwolę jeszcze to otworzyć. Nawałnica Njorda. Okej, walnąłem raz. I to wystarczyło.
Najpierw zamrażasz. Sprytne.
Tak! Przywróciliśmy główny most!
Musimy wrócić na górę.
No i git, fajnie. Dobra, to było na tyle, moi mili. Dzięki za uwagę. Wbijam drugi kanał, który będzie w opisie. Bądź na bieżąco tutaj, zostaw suba i do zobaczenia już w kolejnym odcinku.
Wychodzi na to, że światło tworzy nie tylko mosty. Może przeniesie nas na górę.
Na razie.